To, że dworzec P K P w Złotowie lata świetności ma już dawno za sobą, widać gołym okiem. Nic więc dziwnego, że komfort pasażerów nie jest tam na zbyt wysokim poziomie.
No przecież to jest chore, żeby ludzie nie mieli gdzie. Tam są sami pijacy. Ja tam byłam chyba dwa razy, już więcej nie pójdę. Tam jest rozkład jazdy tak nieczytelny, tak wysoko.
Powinno być uruchomione. Jakiś, jakaś restauracja, bo ludzie idą, czekają na, na dworcu.
No trochę musi być tam zmiany, bo jak tam wchodzę, no to te drzwi skrzypią. No i latem siedziało takie towarzystwo nie za bardzo, nie? No troszeczkę się ich bałam.
Teraz władze miasta boją się, że ich plany bezpłatnego przejęcia budynku spalą na panewce, a te nie są nowe. Burmistrz miasta mówił o tym już trzy i pół roku temu. Oprócz samego dworca pod władanie magistratu miała trafić stojąca nieopodal wieża ciśnień. Został nawet podpisany protokół uzgodnień pomiędzy miastem a P K P. Kolejnym krokiem miała być zgoda Ministerstwa Infrastruktury. Teraz wszystko jednak utknęło w martwym punkcie.
No jeśli ten obiekt będzie inwestowany, no to o to nam chodzi, ale jeśli ktoś sobie z nim tym nie radzi, to oddajcie i my to zrobimy. Dlatego z niepokojem na to patrzę i chciałbym przynajmniej mieć już znane, jakby żeby były znane te losy tego budynku, który dzisiaj ma reprezentować miasto, jest punktem, jest bramą do wejścia, wyjścia z tego miasta, wjazdu, a, a jego stan jest opłakany.
Kością niezgody jest rządowy program Kolej Plus, który ma na celu poprawę lokalnej i regionalnej infrastruktury kolejowej. P K P tłumaczy, że musi poddać ponownej analizie cele potencjalnych inwestycji, a wśród nich ma być właśnie Złotów. Jednak ile czasu owa analiza potrwa i czy transakcja z miastem dojdzie do skutku, na razie nie wiadomo.